Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak zwykle na początek trzeba się przywitać. A dzisiaj co robimy? Robimy dzisiaj wodór. Staramy się przynajmniej. Może coś z tego wyjdzie. Zobaczymy. Mam trochę tego, trochę jednak. Nie no, może nowa. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się wodorem. Pozyskaniem wodoru w zasadzie można tak to ująć. No wstępnie mam tutaj już przygotowane. Oczywiście taka prosta konstrukcja. Ewentualnie będę polepszał o te blaszki i tak dalej. Ale wszystko w swoim czasie. To pewnie na pewno raczej nie inaczej. W taki sposób to na razie wygląda. Dokupiłem w razie czego dwa jeszcze pojemniki, więc może było dobre. W tle najpewniej słyszycie jakieś głosy, tam roboty drogowe się dzieją, także no właśnie, już chciałem tak nagrywać, a pewnie jestem zacieniony, a muszę nagrywać w taki sposób, bo zauważyłem, że w poprzednich odcinkach bardzo moja twarz była taka przyciemniona, a lepiej będzie jak pod słońce będę się starał to nagrywać. Dobra, to ja sobie przygotowuję sobie tutaj kolejny pojemnik. Może nagram to, jak tutaj właśnie dziury robię. Trochę mniejszy, ale w zasadzie <laughs> połowę tańszy. Więc w cenie tych dwóch mam tego jednego, nie? No to... A, nie wiem, czy pokazałem. W cenie tych dwóch mam tego jednego, nie? No to jeżeli mam zwiększać proporcje i tak dalej, no to jednak mimo wszystko wolę kupować takie. No. Także tak to wygląda. No, kupowałem już dwa takie większe, no to praktycznie miałbym ile? Finalnie miałbym tych 6. No, także <laughs> niedobrze. Niedobrze. Dobra, zaraz się widzimy. Staram się zrobić tutaj, jakby to powiedzieć, no, może nagram. Może nagram to, jak tutaj wiercę i tak dalej, żebyście widzieli, mieli obraz na to, co tu się odprawia. <laughs> Czy inaczej, co tu się od Janie Pawla. O. Dobra, to zaraz się widzimy.
Dobra, no to mamy to wszystko. Wstępnie to wygląda w ten sposób. Przejadę. I na końcu taka rureczka miedziana, żeby spróbować to podpalić, nie? W taki sposób sobie to obmyśliłem. I ostatnio próbowałem na takim zasilaczu 15-woltowym to zrobić, ale no po prostu spękał, nie? <laughs> Speniał, <laughs> jak to mówią. I dzisiaj spróbuję właśnie na akumulatorze. Tam chyba 74 amperogodziny mam. Jeżeli dobrze mówię. No, bo to jest amperogodzinny. Kurde, moc. No. Dobrze chyba mówię. 74. Po prostu wezmę ten, poprowadzę kable od auta. Nie będę rozpinał już akumulatora. Jeżeli będzie trzeba rozpiąć akumulator, to rozepnę akumulator, ale tak to nie. No i druga rzecz. Podobno roztworu soli wraz z tym. A gdzie mam ten sól teraz? Kruca Fox. No, gdzieś leży. Przyznam, jeszcze widziałem. Podobno trzeba zrobić 10% roztworu z solą. I sobie myślę, że zrobię w ten sposób, że naleję tu pół litra wody i zmieszam to z pół kilo soli. W ten sposób. Znaczy ja mam solę akurat sól. No niestety sól, bo lepiej by było pewnie ten NaOH, czyli wodorotlenek potasu, jeżeli dobrze kojarzę. Jeżeli bym miał, to by pewnie lepiej, ale na soli podobno też 10%, czyli pół kilo na 5 litrów wody. Spróbuję to zmieszać, zaraz się widzimy.
Tutaj mam już napoczęte, także spróbujemy sypać. Wolałbym mieć ten, mimo wszystko, lejek. Na pewno by to lepiej wyszło. No ale jakoś idzie. Nawet się nie rozsypuje. Także grojbucy. Bo ostatnio próbowałem, jak próbowałem robić, to w zasadzie jak sypnę trochę więcej, to chyba nie będzie źle. Nawet lepiej to będzie działać. Mi się wydaje. Szkoda, że nie mam tego, jakiejś wagi, choćby kuchennej, to bym wiedział. No, myślę, że będzie pół. Dobra, to ja to zamykam i miocham. Zmieszam i się widzimy. No, nie będę wam pokazywał, jak się miesza, bo chyba każdy z was wie. No, dobra, dawaj. Dobra, pojemniki sobie umyłem. Tutaj już zmieszana sól. Mieszałem w tej nazad, ale to wiadomo, że nie tak, tylko całkowicie przewracałem. Dobra. Próbuję to wlewać. Tyle o ile. Pewnie zobaczycie z jakiejś fajniejszej perspektywy. Siu. Dobra, może tak nie na pełno, bo nawet nie wiem ile. Dobra. Mi się wydaje, że tyle wystarczy. O, i zostało nam trochę jeszcze. Na kolejne testy. Dobra. I teraz co? No, ja sobie wezmę was na statywie, rzecz jasna. Tutaj może tak postawię. A, muszę tutaj przy... Ojej. Dobra, zobaczymy. Ok. Ja sobie teraz to poustawiam. Opa. Pewnie ten pierwszy by był lepszy. Lepiej do ogarnięcia. No. Jest. Sikalafon. Dobra.
Mam nadzieję, że tego roztworu soli jest dobry. Dobra, ja przygotowuję sobie akumulator i podpinamy, palimy dziada. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i czy ta moja maszyna odpali na tym. No zobaczymy, no. W końcu trzeba przetestować, prawda? Prawda? No, też tak myślę. Dobra, powiem wam tak. Trochę czasu minęło. Tutaj podłączyłem tak sobie na minusie. W ten sposób, żeby tutaj, jak widzicie, zapierało. Druga kwestia to tak przedtem bezpiecznik ten ala. Znaczy to są takie ala bezpieczniki, no ale powiedzmy, że tu jest plus podłączony już bezpośrednio do tego. Lecymy kablami, lecymy, lecymy. Tutaj już mam podłączoną jedną klemę. Tutaj będę miał podłączoną drugą. I co? I wpinam. Zobaczymy, co z tego będzie. O, już ruszyła woda. O! O, takie coś mi chodziło. Nie wiem, czy widzicie. Aż się zastanawiam, kiedy będą bąbelki. Widać, że o wiele lepiej to pracuje niż pracowało to wcześniej. Ale nie widzę, żeby mi tutaj coś bąbelkowało. Chyba dalej za słaby układ. Ale może jak już coś wygeneruje. Chyba jednak na tych blaszkach to trzeba będzie zrobić finalnie. Tutaj jest podpięte. Tu mi się... Chwila, momentu. Rozszczelniło mi się troszeczkę. Mam nadzieję, że coś z tego pyknie. Dobra, w zasadzie za chwilę. Ta woda to się taka dziwna robi. Zielona aż. A, zastanawiałem się. A, wcześniej jak robiłem tutaj coś, to motogodziny mi ten, znaczy no tutaj obroty się zaczęły pokazywać. Co dziwne. Dobra, ja widzę, że dalej nie jest to, co powinno być. Tutaj trzymam, żeby... No słychać, że ten... Pewnie i tak kamerą nie usłyszycie. Wtedy włączę. Ale to dziwne, że ta woda to w ogóle się robi zielona.
Masakra. No tak to wygląda, ale ja tu nie widzę, żeby tu miało bąbelkować. Pewnie jeszcze muszę to poprawić. Pewnie tak. Dobra, zaraz się widzimy. Dobra, ten układ jest coś chyba nieszczelny, jeszcze będę musiał to poprawić, ale popatrzcie tutaj. Odpalę tego, bo tu może zobaczycie tak w ten sposób. To normalnie pokazuje się płomień, nie? A to żeby to zgasić? Widzicie? O co chodzi? Może za duża średnica jest tego wszystkiego, ale tu jeszcze będę musiał potestować, bo to w ten sposób wygląda. No ale jak widzicie, no króca, już jest płomień, nie? Tylko gdzieś jest nieszczelnie, nie ma tego ciśnienia. Jeszcze będę testował z pewnością. Nie wiem, czy widzicie. Jest płomyk, który... O, teraz zgasł szybciej. Jest dalej. Ło, <laughs> aż nie idzie zgasić. Dobra. Myślę, że w następnym odcinku zobaczycie już udoskonaloną tę wersję. I już taką gotową pod silnik też myślę. Ogarniemy to. Dobra, no to tyle. Dzięki, na razie, hej. Znaczy inaczej. Na razie. <laughs>